Flaczki cielęce z krewetkami. Do tego bulionu należy dodać takich właśnie kości wołowych. To są kości od karkówki wołowej. Dobrze, od czego zaczynamy? Zaczynamy od flaków. Flaki powinny być oczywiście przepłukane pod bieżącą wodą. Sprawdzamy, czy wszystkie flaki są w miarę cienkie. Jeżeli nie, poprawiamy je nożem. Poprawiamy, czyli jak mamy taką na przykład szerokie, szerokie, tniemy je na drobniejsze kawałki, żeby nam w tej zupie później pięknie wyglądały, bo też najważniejszą rzeczą w zupie oprócz smaku jest estetyka podania. Wrzucamy do garnka flaki, parzymy je około 3-4 minut. Przełożę część flaków od razu do garnka z bulionem, natomiast część przełożę włożę do miski i będę je smażył z krewetkami. Natomiast pozostałą część będę gotował z warzywami i z przyprawami. Warzywa podstawowe, czyli pietruszka, seler, marchew kroimy w tak zwaną zapałkę. Jeżeli mamy dobry bulion, obgotowane miękkie flaki, zupa nie powinna nam zająć więcej czasu niż maksymalnie pół godziny, żeby była gotowa. I takie oto warzywka lądują w naszej zupie. Przygotujemy teraz krewetki do obsmażenia. Krewetki obrane bez pancerzy, najlepiej jeżeli są surowe. Czyli możemy sobie przeciąć na pół, w taki sposób je usmażyć, co będzie zbliżone fakturą do naszych flaków. Trochę oleju, masło. Zaczynamy od cebuli. No ciężko sobie wyobrazić nasze polskie flaki bez majeranku lub tudzież czosnku. Flaki doprawimy pieprzem świeżo mielonym. Trochę soli, nie za dużo. Teraz nasze krewetki. Może kilka połówek, kilka całych. Każde owoce morza robimy szybko. Kalmary, krewetki. Jeżeli je zrobimy zbyt długo, czyli ten czas będzie pomiędzy 5 a 10 minut, je przyciągniemy, to wtedy tylko możemy je gotować około 40 minut. To wtedy coś z nich wyciągniemy. To jest taki element taki wiosenny. Flaczki cielęce z krewetkami. Zapraszam do gotowania.